Szanowni Państwo, Jakub Wiech, witam z Forum Ekonomicznego w Karpaczu, a moim gościem jest pan Czesław Warsewicz, prezes PKP Cargo. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, ostatnie miesiące były trudne w zasadzie dla całej gospodarki. Jak państwa firma przeszła przez pandemię? Jak wpłynęła pandemia koronawirusa na działalność PKP Cargo?
Tak, po pierwsze oczywiście pandemia, bo to jest otoczenie zewnętrzne wpływające na nasz biznes. Na to jeszcze się nałożyły drugi proces, a mianowicie szeroko pojęta polityka klimatyczna Unii Europejskiej i również dzisiaj, z którą mamy do czynienia, zielona polityka czy zielona energia, którą była przedstawiana też tu w Krynicy, mówiono o tym było, także to w te dwa zewnętrzne procesy otoczenia, które są jakby też częścią naszego działalności, czy naszego biznesu, na pewno nie sprzyjały rozwojowi i pomagały, być może przyspieszały procesy dotyczące transformacji, bo PKP Cargo jest było kojarzone jako przewoźnik kolejowy, przewoźnik kolejowy masowy. My w 2018 roku podjęliśmy, czy przyjęliśmy strategię, która określiła model pracy na dekady, czy przynajmniej na dziesięciolecie, gdzie chcieliśmy, czy chcemy transformować z przewoźnika kolejowego pracującego dla przemysłu ciężkiego, szeroko pojętego, w operatora logistycznego. Dzięki być może właśnie już tym decyzjom, które podjęliśmy 2 lata temu i powolnej transformacji i budowaniu produktów w postaci przewozów intermodalnych, operatora logistycznego, no pozwoliło nam pewne straty skompensować i dzięki też pomocy państwa z tarczy antykryzysowej w miarę stabilnie ten okres przejść i funkcjonować. Ale w tym zakresie takim może właśnie katalizatorem tych zmian i również COVID-u, który mieliśmy, czy pandemii panującej, no ten proces transformacji, ten proces szybszego przekształcania się w operatora logistycznego nadało dla nas większego tempa i dynamizmu. I tylko mogę powiedzieć, że za półrocze tego roku udział przewozów intermodalnych w naszej strukturze stanowi już prawie 20%. 3 lata temu to było niespełna 7-8%, a 6 lat temu było 2-3%. Czyli pokazało naszą tendencję, ambicje i chyba zasadność. Ja myślę, troszeczkę może wizyjność naszą 2 lata temu, gdzie postawiliśmy na operatora logistycznego, na przewozy intermodalne, które dzisiaj już stanowiły 1/5 działalności. Nie stanowiły może o decydujących przewozach, ale znacząco skompensowały tą stratę, która nastąpiła właśnie z tych otoczenia zewnętrznego wynikającego z mniejszych zamówień, szczególnie z energetyki, przewozów dla przemysłu ciężkiego i tak dalej. Także ten czas, okres ma pewne wymiary, dwa wymiary. Oczywiście zagrożenia, które były i zmniejszonej aktywności, ale tych pewnych szans, które przyspieszyły ten proces i przekształcania się w operatora logistycznego. I tu możemy się też pochwalić, że taki proces, myślę, już z pozytywnym skutkiem przeprowadziliśmy w naszej spółce zależnej PKP Cargo International, która 3 lata temu właściwie bazowała na przewozach bocznicowych jednej kopalni czeskiej OKD, która będzie właściwie według decyzji rządu czeskiego zamykana za 2-3 lata. Ostatecznie jeszcze decyzje zapadają. Więc dzisiaj można powiedzieć jasno i wyraźnie, że ta spółka funkcjonuje zupełnie dobrze i będzie funkcjonowała doskonale również w sytuacji, kiedy już nie będzie OKD i będzie zamknięte, bo po półroczu tego roku już praktycznie 40% przewozów tej spółki pochodziło z przewozów intermodalnych, czyli ta skuteczna już transformacja z przewoźnika bocznicowego w przewoźnika logistycznego, operatora logistycznego została właściwie w dużej części sukcesem zakończona. Ten proces oczywiście jeszcze będziemy udoskonalać, poprawiać i ulepszać.
A czy uważa Pan, że trwająca cały czas pandemia w jakiś sposób trwale zmieni uwarunkowania rynkowe, w jakich obraca się Pana spółka?
Właśnie myślę, że pewne procesy dotyczące gospodarki, czy też strukturę produktową, myślę, że na trwale zmieni. My widzimy też, każdy z nas widzi, że chociażby z punktu widzenia takiego zwykłego obywatela, model pracy zdalnej stał się elementem trwałym wpisanym w naszą działalność. Model też pewnej konsumpcji, czy też model dotyczący komunikacji zupełnie wygląda inaczej niż to było. W naszym przypadku również kwestia struktury gospodarki, czyli gospodarki odchodzącej od węgla, od przemysłu ciężkiego, a kładącej nacisk na specjalizację, na kooperację, na wymianę handlową. Czyli dzisiaj widzimy ogromne znaczenie wymiany handlowej i w tym czasie właśnie pandemii można powiedzieć, jako jedyny środek transportu, który funkcjonował bez większych barier i problemów, to była kolej. My w okresie pandemii prowadziliśmy normalny ruch pociągów, międzynarodowy normalny ruch pociągów, płynnie i swobodnie. To pokazuje, że też kwestia bezpieczeństwa przewozów, szybkość ładunku i gwarancja była najpewniejsza w transporcie kolejowym, międzykontynentalnym również. Też ten model właśnie pokazuje to, że ostatnie miesiące, jeżeli chodzi o wymianę handlową, szczególnie z krajami Azji, Chin, ale nie tylko, jest wyjątkowo Duży. Dzisiaj notujemy właściwie rekordy wymiany handlowej z krajami wschodu. No to pokazuje, jak też gospodarki, państwa, przedsiębiorstwa doceniają wartość, wagę połączeń kolejowych i w tym zakresie właśnie te przewozy intermodalne, przewozy kontenerowe, konteneryzacja, bezpieczeństwo pokazały też ten model i niezawodność kolei. I tu właśnie w tym zakresie widać ewidentne przesunięcie w kierunku kolei, stąd też duża szansa przed nami stojąca wykorzystanie tego potencjału wymiany handlowej między krajami w ramach Polski, połączenia z portami, przewozów kontenerowych, przewozów intermodalnych i tutaj z pewnością to nie skompensuje być może od razu w całości tych ilości ładunków mniej konsumowanych przez przemysł ciężki, który no będzie pewnie jeszcze przez wiele miesięcy w tym, nazwijmy to, produkcyjnym ograniczeniu związanym z lockdownem przez wiele, wiele miesięcy. I tutaj nie widzimy, myślę, zbyt dużej dynamiki wzrostu przewozów właśnie w obszarze węgla, czy rud, czy metali. Natomiast w obszarze szczególnie intermodalnym, pewnie też w jakimś zakresie też budowlanym, czyli budowy dróg, infrastruktura szeroko pojęta kolejowa i drogowa, kubaturowa również, no myślę, że tu będzie też dynamicznie rozwijać się z uwagi też na fundusze unijne. Więc ten model trochę konsumpcji zmienia się, zmienił się.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, moim gościem był pan prezes Czesław Warsewicz, prezes PKP Cargo. Rozmawialiśmy o wpływie pandemii koronawirusa na rynek kolejowy. Jakub Wiech, dziękuję.